Cześć! Jak byłem mały, to dla mnie motocykle dzieliły się na ścigacze i Harley'e. I pewnie w tym uproszczeniu w dzieciństwie nie byłem sam. Przypomniałem sobie o tym, kiedy ktoś mnie zapytał już dawno temu w komentarzu, pewnie żartem, kiedy test jakiejś szybkiej hulajnogi? No i już zacząłem pisać odpowiedź, że haha, nie jestem w temacie, bo dla mnie się dzielą. Chciałem coś śmiesznego napisać, ale uświadomiłem sobie, że dla mnie w ogóle się nie dzielą. Po prostu są hulajnogi. Więc jeśli jesteś na podobnym etapie, to uwaga, okazało się, że dzielą się na miejskie maleństwa, komfortowe limuzyny i sportowe bolidy. Co więcej, udało nam się zebrać przedstawicieli tych trzech grup w jednym miejscu, więc zapraszam na porównanie dla początkujących, które pokaże, jak takie elektryczne hulajnogi potrafią się różnić pomiędzy sobą. Opowie o tym Kamil, który miał okazję testować przez 2 tygodnie i od razu powiem, ich marki w tej chwili nie mają znaczenia, modele nie mają znaczenia. Dzisiaj dla nas liczą się ich parametry, właściwie to różnice między nimi. Oczywiście, jeśli jesteście zainteresowani szczegółami akurat tych testowanych sprzętów, zapraszam do opisu tego filmu.
Cześć, dzięki Zacharowi wstęp mamy już z głowy, więc przejdę od razu do rzeczy. Obok mnie stoją trzy hulajnogi. Taka w wersji basic, taka w wersji top i taka powiedzmy pośrednia. Dzisiaj w tym teście postaram się powiedzieć Wam, na co zwrócić uwagę, kiedy będziecie chcieli jedną z nich kupić i czy pytać bardziej o benzynę, czy bardziej o diesla. Dodam, że w praktyce oznacza to wiele przejechanych kilometrów. Zacznijmy od tej w wersji top, takiej limuzyny wśród hulajnóg, bowiem jej maksymalny udźwig to 150 kg. Na dodatek podstawa jest długa i szeroka, więc spokojnie jesteśmy w stanie stanąć obok siebie stopami i wygodnie się nią przemieszczać. Regulacja kierownicy jest w zasadzie ograniczona do tego, jak ustawimy sobie kąt samej poprzeczki kierownicy, więc nie jest zbyt duża, ale przy 1,80 m wzrostu dla mnie była odpowiednia. Z kolei mój syn, który ma 135 cm, też koniecznie chciał się przejechać i kiedy na nią stanął, bez problemu był w stanie ją opanować. A właśnie, jest tutaj naprawdę nad czym panować, dlatego że ta hulajnoga ma dwa silniki, każdy o mocy 1000 W, zabudowane są w kołach i pozwalają tej maszynie w trybie dwóch silników, bo możemy zdecydować, czy jeździmy tylko na jednym, czy na obydwu, rozpędzić się aż do 65 km na godzinę. Na hulajnodze 65 na godzinę. Mnie udało się osiągnąć 56 km na godzinę i to była już naprawdę bardzo wysoka prędkość, niezbyt komfortowa. Zaryzykowałbym, że komfort podróży na hulajnodze kończy się około 40 km na godzinę, a do takiej prędkości bez problemu tym pojazdem rozpędzimy się już na jednym silniku. Jeżeli korzystamy z dwóch silników i chcemy się gwałtownie rozpędzić, to ja mam wręcz wrażenie, że koła, zwłaszcza to przednie, walczą o trakcję. Tak dużo mocy ma ten pojazd. A jak już mówimy o kołach, to są to 10-calowe koła pompowane, co jeszcze bardziej podnosi komfort. Jeszcze bardziej, dlatego że w tej topowej odmianie mamy zarówno przednie, jak i tylne zawieszenie o regulowanej sile twardości, dzięki czemu naprawdę komfort podróży tym pojazdem, zarówno po nierównych chodnikach czy asfaltach, jest naprawdę wysoki.
Jako że jest to pojazd bardzo szybki, co już ustaliliśmy, trzeba go oczywiście też zatrzymać i w tym pomagają hamulce tarczowe przy obu kołach. Lewą manetką na kierownicy sterujemy tylnym hamulcem, prawą przednim, czyli odwrotnie niż w większości naszych rowerów. I to jest jedna z tych rzeczy, do których ja się musiałem akurat przyzwyczaić i przyznam, że do końca nie jest to nadal intuicyjne. Na kierownicy tego topowego egzemplarza znajdziemy też stacyjkę, na wyświetlaczu której mamy podane napięcie na baterii. A jeszcze o tej baterii dwa słowa. W przypadku tej topowej wersji ma ona 22,4 Ah, co teoretycznie przy pełnym naładowaniu pozwala pokonać tą hulajnogą 85 km. Na kierownicy, poza manetkami hamulców, gdzie prawa jest do przedniego, lewa do tylnego, czyli odwrotnie niż na standardowym rowerze, znajdziemy też dzwonek i wyświetlacz pokazujący parametry pracy. Wśród nich, poza oczywistym stanem naładowania baterii, jej napięciem i prędkością, z jaką się poruszamy, znajdziemy też licznik przebiegu całkowitego i znajdziemy też biegi, na którym w danym momencie jedziemy, bo ten pojazd ma trzy biegi. Na pierwszym rozpędzi się do około 30 na godzinę, na drugim o 15 szybciej, a na trzecim osiąga prędkość maksymalną. Na wyświetlaczu znajdziemy też kontrolkę sygnalizującą zapalenie świateł i licznik przebiegu dziennego. Dobrze, to teraz przejdźmy do tej pośredniej. Na pierwszy rzut oka jest bardzo podobna do topowego modelu, jednak kiedy przyjrzymy się jej bliżej, zauważymy, że w przednim kole nie ma silnika. Ten model ma tylko jeden silnik, w tylnym kole jest on zauważalnie słabszy, ma 600 W. Nie znajdziemy też w nim stacyjki, jej obciążenie to 120 kg, sama podstawa jest mniejsza. Hamulce tego pojazdu są analogiczne do tego dużego. Manetka gazu wraz z ekranem również jest niemal dokładnie taka sama, ma te same wartości. Za sprawą tego, że biegi w tym urządzeniu zostały inaczej zestopniowane, używając tylko jednego silnika, będzie ona porównywalnie dynamiczna jak ta topowa, pod warunkiem, że również korzystamy w niej tylko z jednego silnika. Przy tych 600 watach da się tym pojazdem rozpędzić do 45 km na godzinę. Tyle też udało mi się osiągnąć. I rozpędzenie do tej prędkości właśnie za sprawą tego innego zestopniowania, ale także zdecydowanie niższej masy nie stanowiło problemu. Ta hulajnoga waży 24 kg, czyli aż o 11 mniej od tej topowej. Bateria w tej hulajnodze ma 18,2 Ah, co przy pełnym naładowaniu pozwala teoretycznie pokonać 70 km.
Pokonać również w całkiem niezłym komforcie, bo koła mamy takie same, 10-calowe pompowane, ale już zawieszenie ma bardziej w zasadzie wyłącznie tylną część amortyzowaną, tylną część regulowaną, przednia ma tylko minimalne ugięcie, zatem jeżeli jedziemy po większych nierównościach, lepiej przesunąć ciężar ciała na tył, żeby nie poodbijać sobie dłoni. I to jest kolejna różnica w stosunku do większości naszych rowerów, bo jeżeli już w rowerze mamy amortyzację, to najczęściej jest amortyzowany przedni widelec i wtedy na nierównościach nachylamy się do przodu, a tutaj do tyłu. Inna budowa przedniego zawieszenia to też inny sposób składania tych pojazdów. Ta hulajnoga składa się w typowy sposób dla nawet zwykłych hulajnóg, czyli przyciskamy guzik, zwalnia się w tym momencie cała kolumna kierownicza i unosi się ona razem z kołem, przez co hulajnoga spoczywa na swojej ramie. W przypadku tego topowego modelu mamy dwa zaczepy, które po zwolnieniu łamią nam tylko samą kolumnę kierowniczą, a hulajnoga nadal musi spoczywać na swojej nóżce, przynajmniej do czasu, kiedy nie zapakujemy jej do bagażnika. W naszym przypadku z bagażnikową pomocą przychodzi nasza testowa Toyota Highlander, do której wszystkie trzy pojazdy mieszczą się bez problemu. Natomiast do zwykłego, przeciętnego samochodu kompaktowego moglibyśmy mieć problem, żeby zapakować tą największą hulajnogę z uwagi na jej długość. Przejdźmy teraz do modelu podstawowego, który jest moim zdecydowanie ulubionym. Dlaczego ulubionym, to powiem Wam w podsumowaniu, ale przyjrzyjmy się najpierw, co ten pojazd oferuje. Po pierwsze, jest zdecydowanie najlżejszy z całej trójki. Jego masa to 17,5 kg, czyli praktycznie tyle co rower. Jest to też pojazd najwolniejszy, jego prędkość maksymalna to 25 km na godzinę. Podobnie jak pozostałe trzy, on również ma trzy biegi. Na pierwszym pojedziemy 15, na drugim 20, na trzecim 25 na godzinę. A jadąc z tą prędkością pewnie nie uda się nam uzyskać maksymalnego zasięgu, który według producenta ma wynosić 65 km, na co pozwala bateria o pojemności 15 Ah. Napęd jest oczywiście wyłącznie tylny, tu również mamy tylko jeden silnik, on ma 350 W. W jakiś sposób w szczytowym momencie przyspieszania może on osiągać chwilowo 700 i to odczuwa się w taki sposób, że kiedy nią przyspieszamy, ona do tych 25 na godzinę rozpędza się bardzo żwawo, po czym na 25 jest tak jakby blokada, odcięcie, nie ma więcej mocy, ale jest za to co innego. Kiedy przytrzymujemy gaz, przytrzymujemy go przez około 5 sekund ze stałą prędkością się poruszając, słyszymy krótkie piknięcie i działa coś, co możemy nazwać tempomatem, czyli możemy wtedy puścić gaz, a hulajnoga będzie dalej jechać z tą zadaną prędkością. Jest to bardzo wygodne, bo w przeciwieństwie do tych wyższych modeli, gdzie po jakimś czasie męczą się nam palce i trzeba szukać jakichś innych ułożeń dla dłoni, żeby po prostu nie drętwiały nam ręce, tutaj możemy swobodnie trzymać sobie rączki, przemieszczając się.
A jak już mówimy o rączkach, mamy tylko jedną dźwignię do hamulca i ta dźwignia operuje obydwoma hamulcami, bo z przodu mamy hamulec bębnowy, a z tyłu w momencie, kiedy przyciskamy tą dźwignię, następuje odzyskiwanie energii przez silnik, który również w tym momencie ten pojazd wyhamowuje. Maksymalne obciążenie to 120 kg, tak jak w przypadku tego modelu pośredniego. Podstawa jest nadal dość długa, to jest ona już dość wąska. Poza tym też komfort będzie wynikał z tego, że niższy komfort z tego, że nie mamy tutaj zbyt dużo amortyzacji. W zasadzie opiera się ona wyłącznie na 10-calowych pompowanych kołach, czyli koła są takie same jak w pozostałych, ale już zawieszenie jest w zasadzie sztywne. W przeciwieństwie do tych wyższych modeli tutaj nie ruszymy od razu naciskając gaz, musimy się tak jak na tradycyjnej hulajnodze odepchnąć i dopiero teraz jedziemy. Podsumowanie chcę podzielić na trzy części. Zacznijmy od realnego zasięgu i komfortu podróżowania na tych trzech hulajnogach. Najdłuższa trasa, jaką pokonałem tymi hulajnogami, to było około 25 km po Puszczy Niepołomickiej. Zabrałem wtedy moją rodzinę i tak syn jeździł na najmniejszej, żona na tej średniej, ja na tej największej. Po 25 km na najmniejszej hulajnodze na wyświetlaczu nadal świeciły się dwie z pięciu kresek, przy czym ta trzecia tyle co zgasła, więc myślę, że możemy założyć, że pozostało około połowę zasięgu. Moja żona, która na pewno jeździła z nas najspokojniej, miała nieco ponad połowę zasięgu. W tej hulajnodze natomiast zostało już nieco poniżej połowy zasięgu, jednak na to na pewno wpływ miał fakt, że kilkukrotnie próbowałem osiągnąć tą maksymalną prędkość 65 km na godzinę, dość mocno wykorzystując obydwa silniki, a to bardzo szybko opróżniało baterię. Pod względem komfortu, kiedy jeździliśmy po w miarę równych asfaltowych alejkach, musieliśmy w ciągu tych 25 km zatrzymać się około 4-5 razy, żeby dać odpocząć naszym piętom. Jednostajne przebywanie w cały czas tej samej pozycji, ze stopami obok siebie, powodowało dość duże obciążenie dla pięt i łydek, więc musieliśmy po prostu rozprostować nogi kilka razy. Natomiast żadne z nas nie narzekało na komfort amortyzacji tych pojazdów. Nieco inaczej jest w takich warunkach, jakie widzicie tutaj. Jesteśmy na pięknym, brukowanym rynku w Czeladzi i tutaj podczas jazdy po tej bazaltowej i granitowej kostce, zwłaszcza na tej szarej hulajnodze, której amortyzacja bazuje w zasadzie tylko na sprężystości opon, brak komfortu był już odczuwalny. Z drugiej strony te dużo wyższe modele też dość mocno mną trzęsły. Na nasz komfort wpływała jednak nie tylko ta stojąca pozycja, ale też temperatura. Wiosna w tym roku w Polsce jest dosyć chłodna, temperatury około 10-12 stopni. To zdecydowanie za mało, żeby praktycznie bez ruchu przemieszczać się ze stałą prędkością 20-25 na godzinę. Dlatego podczas naszych wypraw ubieraliśmy szaliki i rękawiczki. Bez nich z pewnością dość mocno byśmy zmarzli.
A jaki jest mój pogląd na te trzy pojazdy? Generalnie pod względem parametrów im większa, tym lepsza. Oczywiście będzie bardziej komfortowa, będzie miała większy zasięg, będzie szybsza, będzie miała więcej bajerów. Jednak ja zdecydowałbym się na tą najmniejszą. 25 km na godzinę, które można rozwinąć tym pojazdem, jest wystarczające, żeby bezpiecznie przemieszczać się ulicami i chodnikami, alejkami parków w dużym mieście, nie stwarzając zagrożenia dla siebie i innych. Jednocześnie zasięg jest wystarczająco duży, żeby dostać się z przedmieść do centrum. Ta największa natomiast może zastąpić nam z powodzeniem skuter czy mały motor, bo przy swojej prędkości maksymalnej i jeszcze większym zasięgu bez problemu dowiezie nas z niewielkiego miasteczka do centrum dużego miasta i z powrotem na jednym ładowaniu.
A ja na koniec z Kamilem się nie zgodzę i bogatszy o wiedzę z tego właśnie testu wybrałbym wersję full wypas, czyli w tym przypadku, w tym zestawieniu Motusa Pro 10 Sportu. Głównie przez zasięg, zaawansowane zawieszenie, co powinno się przełożyć na komfort, stabilność jazdy i możliwość ładowania na dwóch ładowarkach jednocześnie. No, w tym zestawieniu to moim zdaniem, znaczy to na pewno najbardziej wszechstronna konstrukcja. Kamil poprosił mnie też, abym na koniec jeszcze uzupełnił film o czasy ładowania, które on uzyskał w praktyce ze zwykłego gniazdka. No więc najmniejszy model ładował się 8 godzin, średni 10, a największy 12. No chyba że mamy dwie ładowarki, wtedy wiadomo 6. W każdym razie do rana będzie full. I na sam koniec podziękowania dla firmy Motus za pożyczenie nam hulajnóg do porównania. Jeśli jesteście nimi zainteresowani, to tak jak wspominałem, odpowiednie linki znajdziecie w opisie do tego filmu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!